Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Sentymentalnie przez gry. A dzisiaj program, który zrewolucjonizował rynek trzecioosobowych strzelanin. Dokładnie tak. Max Payne, Studio Remedy Entertainment i mamy dwa tysiące pierwszy rok. Gra, tak jak wcześniej wspomniałem, która całkowicie zrewolucjonizowała rynek strzelanek, yy, proponując mechanizm, który całkowicie yy, przeobraził styl rozgrywki. Nie narzucał go, jednak proponował jako pewną alternatywę dodatkowego czerpania fanu z prowadzonych potyczek. Mowa tutaj o technologii przyspieszeniu trzy D o nazwie Max F X, czyli stare, dobre, zwolnione tempo, znane chociażby z dzieła braci Wachowskich, Matrix, mowa oczywiście o Matrixie, o zwolnionym tempie, tak zwanym bullet time'ie. Dokładnie tak, czyli uzyskiwanie e, dodatkowej dynamiki starć poprzez całkowity ich brak. Mechanizm, który oddawał w nasze ręce troszeczkę wirtualną kamerę, za pomocą której mogliśmy czuć się jako zajebiści reżyserzy niesamowitego e, kina akcji w stylu Johna Woo chociażby. Gdzie mimo że wychodziło się z potyczki e, zwycięsko, chciało się przejść ją jeszcze raz i zaaranżować dokładnie w inny e, sposób. Dlaczego ta gra jest mi tak bliska? Z wielu, wielu powodów. Zacznijmy jednak em, od początku, czyli od tego, e, czym gra uderza na dzień dobry. Ciężkim, mrocznym, ponurym, deszczowym, w klimacie noir, e, otoczce, artyzmie, aranżacji całego e, świata, gdzie jest brudno, ponuro, e, ciężko, troszeczkę defetystycznie, tak hardkorowo, tak ym, takie ciężkie, dramatyczne kino akcji. Dlaczego dramatyczne? Przypomnijmy sobie pierwszą scenę. Na dzień dobry otrzymujemy potężny, emocjonalny cios w pysk. Potem jest jeszcze mocniej, jeszcze szybciej albo jeszcze wolniej. O co dokładnie chodzi? Całą grą y, trzęsie kwestia y, związana z tak zwanym narkotykiem syntetycznym Valkyr, po zażyciu którego pojawia się niepohamowana żądza mordu.
No, skądś to chyba znamy. Gra operuje też innymi bardzo fajnymi zabiegami artystycznymi w postaci chociażby przerywników komiksowych, który jest bardzo fajnym, powiedzmy, zabiegiem, mechanizmem plastycznym, kontrastującym z pełną zajebistą, jak na tamte czasy, grafiką w pełnym trzy D, oczywiście perspektywa z widoku z trzeciej osoby, T P P, Third Person Perspective, jednak nie to jest w tym wszystkim najważniejsze, ale właśnie wspomniane potyczki i możliwość aranżacji tych pojedynków na różne, różne sposoby przy wykorzystaniu całego niesamowitego uzbrojenia, który w połączeniu ze, z bullet time'em daje wprost nieopisane wrażenia. Chciało się używać nowej broni w innym stylu, w innym układzie. Wszystko to spowodowało, że tak ta gra mnie oczarowała, że nawet krojąc sobie e, kromkę, chleb pod kanapki, się zastanawiałem, gdzie jest pomidor. Tu jest pomidor. I tego typu kwestie. W ogóle zwolniłem świat, zwolniłem mózg i, i no strasznie mnie to oczarowało. No, nie sądziłem, że taka jazda, którą Matrix, film mi zafundował, że będę mógł tego doświadczyć poniekąd no, na własnej skórze poprzez e, obcowanie z interaktywnym filmem pokroju właśnie Max Payne'a, że sam będę mógł w zwolnionym tempie wszystko rozpierdalać e, wokół. Dodatkowo bardzo fajne sceny zamontowane w całe prowadzenie fabuły, różne twisty właśnie fabularne, motywy z okultyzmem, z pamiętnymi tymi majaczeniami pokroju I see the flesh of the falling angels! Do dzisiaj mi to zostało. Czy chociażby pamiętna właśnie taki, pamiętna ta scena, gdzie jesteśmy w tym takim mrocznym, ciasnym labiryncie, labiryncie i chodzimy po tej takiej dróżce wąskiej, w tle płacz dziecka, właśnie Max Payne'a, jego żony. No jest niesamowicie przejmująca historia. Według mnie, już na ten temat z rokiem swego czasu rozmawiałem, e, najpoważniejsza, najfajniejsza, najbardziej głęboka, intrygująca fabuła, jeśli chodzi w ogóle o e, strzelanki. Fantastyczna historia, która doczeka się równie fajnej, może w pewnych nawet aspektach fajniejszej kontynuacji, ale tak jak mówię, sentymentalnie gry, przez gry to jedna gra i na niej się skupiamy. Całemu wydarzeniu dodatkowo, e, temu wydarzeniu takiej wymiaru epickości, zajebistego klimatu, tej imersji dodawała taka ponura, ponura, e, smutna muzyka towarzysząca nam w tle.
Znów wpływ na sterowanie naszej postaci, poruszanie się jej w różnych kierunkach, doda-, dorzucanie do tego zwolnionego tempa, strzelanie, po prostu bawienie się otoczeniem, by wykorzystać każdy jego element jako rekwizyt na planie filmowym, gdzie my byliśmy właśnie tym hardkorowym reżyserem. Coś niesamowitego. Co jeszcze mi się właśnie przypomina z tą grą, oprócz tego majestatycznego i zajebistego, zwolnionego tempa, gdzie Max Payne w ogóle był tak jak eh, protoplastą zwolnionego tempa dla Max Payne'a był oczywiście Matrix, tak, dla protoplastą na przykład gier Stranglehold, bodajże Time Shift, wiele, wiele innych gier był właśnie Max Payne. Pamiętam, że tak się wciągnąłem w Max Payne'a w tamtych czasach, że kompletnie olałem naukę. Ojciec to wykminił i powiedział: sorry, nie możesz spotkać się z dziewczyną, wybrałeś Max Payne'a, możesz wracać na górę. Także jakaś kara też się z tym wiąże, ale no akurat można to było Max Payne'owi wybaczyć, myślę, wtedy. Inna sprawa to pierwsza randka właśnie z Perlą, moją żoną, gdzie zapytana, czy ona być może w coś gra, powiedziała, że między innymi w Max Payne'a. Oniemiałem. Wiedziałem, że wreszcie znalazłem swoją drugą e, połówkę i że na jednej randce się absolutnie nie skończy. Reasumując, kochani, jedna z najfajniejszych, najmroczniejszych, najbardziej intrygujących fabuł, jeśli chodzi o historię strzelanek. Do tego implementacja niesamowitego mechanizmu zwolnionego tempa podkręcającego dynamikę starć poprzez całkowitej tej dynamiki pozbawienie konkretnych scen. Efekty dźwiękowe, muzyka, aranżacja, świat. Wszystko, powiedzmy, było równe, trzymało się kupy, dupy i urywało dupę jednocześnie. Nigdy nie zapomnę właśnie tej fantastycznej gry, z którą wiąże się no, bardzo dużo wspomnień, zresztą jak przed chwilą um, usłyszeliście. Jako taki bonusik powiem wam, że za niedługo Perla na swoim kanale odpali właśnie gameplaya z tej części gry. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Gościem dzisiejszego programu był Max Payne.